Cześć widzowie, dzisiaj wezmę najważniejsze informacje z 0.3 i wam streszczę w pigule, co nas czeka, żebyście nie byli zaskoczeni, że nie ma nowych klas, nie ma nowej broni, a mimo wszystko gra jest wywrócona do góry nogami i prawdopodobnie będzie dużo do roboty. Wszystko wam dzisiaj wytłumaczę. Na kanale macie już patch noty 0.3.0 w pigułę, pół godziny, chyba nikt szybciej nie zrobił. Macie całą reakcję na oczywiście trailer i tak dalej. Dalej co do prywatnej ligi, ja czytałem wasze komentarze i tak, pytałem Pijama na streamie, Pijam gra tylko trade'a. Piotrka kiedyś zapytałem, to powiedział, że gra hardcora z tego co pamiętam, natomiast Nadine powiedział mi, że robi swoją ligę prywatną sam. Także to nie ja nie chcę z innymi twórcami, po prostu oni mi odmówili, nie? Ja też mówię o tym publicznie, no bo to było wszystko na streamach, więc uważam, że mogę. I teraz tak, jeżeli chodzi o moje streamy, dzisiaj mamy czwartek, kiedy to nagrywam, słuchajcie, ja do jutra muszę zlecić, a raczej zdać zlecenie, bo dostałem przyspieszony deadline za dopłatą, więc po prostu muszę się na tym skupić, więc prawdopodobnie się złapiemy albo dziś jeszcze w nocy na Twitch TV /prozu95 i wtedy byśmy się na weekend już na spokojnie ustawili i będziemy cały weekend i potem w tygodniu będziemy się już widzieć co noc, albo jak się uda, to normalnie dziś i jutro, zobaczymy, tak? Daję wam znać tylko zapobiegawczo. Dobra, lecimy, słuchajcie, przede wszystkim od początku. Jest wolny free weekend dla wszystkich, żeby mogli sobie spróbować poe 2, to będziecie mieli link w opisie. Macie free weekend august 29, september 1, czyli od 29 sierpnia do 1 września. Co to dla nas znaczy? No przesraną akcję, no bo wszyscy będą mieli dostęp do gry razem z nami. Ja tutaj przeczytam szybko, nie będę wam tego tłumaczył i czytał, ja sobie to przeczytam i zaraz po kliknięciu magia montażu wrócę do was, czy oni mają ten sam serwer co my, czy będą kolejki po milion graczy, zaraz zobaczymy, poczekajcie. Jest napisane, że nie ma limitów levela, że będą mogą sobie grać cały czas i że postępy będą zapisane na ich kontach. To też mówię do ciebie, widzu, jeżeli nie grałeś, a chcesz spróbować sobie w poe 2 zagrać. Tutaj masz cały poradnik, jak dołączyć, gdzie pobrać grę i tak dalej, żeby założyć konto na wszystkie platformy, nawet na Epiku, Steamie, Standalone, wszystko jest. Kiedy można pobrać, cały content jest available. No, oczywiście możesz kupić sobie Early Supporter Packa, żeby potem grać cały czas. Wiadomo. To wszystko jest zapisane na twoim koncie. No i tutaj jest o Redeem Key i tak dalej. Czyli oni chyba wchodzą z nami faktycznie na cały serwer. Wow. No to jest duże info, zobaczymy, jak serwery wytrzymają. No ja jestem tak szczerze fajnie promocyjnie, ale obawiam się, że się wypierdzieli to wszystko na plecy. Dobra. Tak, wchodzi akt czwarty i faktycznie mamy akt czwarty, możemy sobie po tych wyspach pływać jak tylko i wyłącznie chcemy. To jest bardzo proste, bardzo przyjemne, bardzo nieliniowe, bo sobie wybieramy, w jakiej kolejności chcemy robić bossy i tych wysp jest, z tego co pamiętam, 8. Poznać Doryaniego w czwartym akcie, bla bla bla. Musimy znaleźć trzeci edykt, wielką broń do zniszczenia korupcji, wiadomo, żeby użyć jej against the beast. Tak. No i mamy Kingsmarch, nie? Więc to jest potwierdzone, faktycznie są tam ludy Karui, dużo bossów jest naznaczonych tymi duchami i tak dalej, więc bardzo, bardzo fajnie wygląda ten akt. Zobaczymy, jak on długi będzie. Tu jest, proszę bardzo, jest wymienione nawet. Masz Island of Ngakamanui czy Ngamakanui, no wiadomo, Challenge New Bosses, więc sporo tego będzie w tym czwartym akcie. I teraz tak, jak skończymy pierwszy, drugi, trzeci akt, skończymy czwarty akt, to mamy trzy interludy, mamy trzy mini akty, widzisz? Jest Curse of Holten, Stolen Barrier i Doryani Contingency. I oni mówili, że te trzy Szybkie scenariusze. Trzeba będzie zrobić wszystkie trzy, na to wychodzi, nie? Więc te trzy scenariusze plus czwarty akt dają nam poziom od 4.5 do 6.5 aż, więc to będzie dość długie do zrobienia, ale dzięki temu nie mamy Cruela, nie? I te wszystkie trzy lokacje plus cały akt czwarty mają dać nam, no to widzicie, tu jest 19 new areas and 12 new bosses, nie? Więc łącznie z czwartym aktem 35 nowych area, chyba 16 nowych bossów z tego, co pamiętam, ale nie jestem pewien, nie? Sporo tego będzie. Dobra, lecimy dalej, żeby wam nie zadłużać i przedłużać. Rise of the Abyssal League. Mamy Abyss, to są takie wyrwy, które się tworzą na mapach. Przy tych wyrwach, jak zabijamy potwory, to one są wskrzeszane mocniejsze. Im więcej zabijemy mobów przy tym, tym więcej nagród z tego wyfrunie. Rary są wzmacniane. Wyskakują nowe rary z modyfikatorami z Abyssa. Możemy dzięki Abyssowi również tworzyć sobie Rogue Exile, których zabijemy przy nich. Oni wyskakują jako Lich, nie wiem, lordzi, jednostki wskrzeszone przez Licha, coś takiego. Tacy nieumarli, po prostu wersja nieumarła i z nich lecą jakieś unikalne jewele, więc zobaczymy. Jeżeli zabijemy przy tym bossa, również wylatuje taki wielki robal w postaci bossa z Abyssa. To jest ogólnie bardzo duża ekspansja, bo tu jest dużo fajnych rzeczy. Przede wszystkim, jak widzicie, no mamy zamykać te abysy. Co to znaczy dla nas? Abyss dodał nam dużo możliwości. Przede wszystkim dużo więcej dropu, dużo więcej mobów, density i tak dalej, bo przy tym moby się będą wskrzeszać i wyskakiwać nowe. Będzie wyskakiwał nam Abyssal Trove, z którego będą leciały itemy. Tam dużo rarów leci, może jakieś unikaty będą leciały, zobaczymy. Natomiast będą też z tego leciały fragmenty nieumarłych, jakieś paluchy, pazury i tak dalej, które możemy później wykorzystywać, tak jak tutaj widzicie, do unveilowania przedmiotów. Możemy nimi, zobaczcie, Desecrates a Rare Waystone i Desecrates a Rare Armor, widzicie? Mamy takie coś na przykład. No i pewnie jeszcze będzie Desecrates a Rare Weapon również, prawda? I tym możemy dodawać nowe opcje do mapek. Możemy tym, widzicie, jest taki zielony na końcu. Abysses lead to an Abyssal Boss na przykład. Tym możemy sobie wzmacniać mapki i dzięki temu możemy je jeszcze bardziej juice'ować. Ogólnie zmienili system mapek, ale o tym pewnie jeszcze będzie niżej, więc na razie o tym nie mówię. Możemy również desecratować Rare Armor. I macie na przykład Attacks gain 50% of damage as extra lightning damage while unarmed. Proszę bardzo, do nowego mnicha super sprawa. I to wygląda dosłownie jak Unveil z PoE jedynki, czyli idziecie do takiego wielkiego jeziora, powiedzmy, Well of Souls, takiej wielkiej studni, wrzucacie item, dajecie sobie tam właśnie ten, wiesz, wyszukanie tego, odkrycie tego magicznego zaklęcia z tych fragmentów, które lecą z Abyssa i wybierasz jedną z trzech opcji i item do ciebie wraca. No zajebista sprawa, serio, to jest bardzo fajne, bo będzie duża, duża różnorodność tych opcji. No jak graliście w PoE 1, robiliście Betrayal, to na pewno wiecie o tym doskonale. Jak jakieś tam dzwonki słyszycie w tle, sorry, no mam małego kota, nie? Więc musicie mi wybaczyć. Dalej, New Bosses and a New Pinnacle. I teraz tak, faktycznie są nowe bossy, jest kulemak cały, do którego prowadzi nas paluch taki, który wylatuje nam z czterech bossów. Z tego, co wiem, to cztery bossy są. Czekajcie, Delve into the Abyssal Depths, Legions, bla bla bla. Wiem, że jest kilka nowych bossów, z których leci właśnie Darkness Enthroned i to jest pas, który sprawia, że jest traktowany jako na przykład body armor. Pokazali też w trailerze, że jest traktowany jako hełm i tak dalej, i tak dalej, nie? I oczywiście ma dwa sokety wyjątkowo, które możemy soketować nowymi, chociażby tutaj fajnymi Socketables, które są przypisane też do tej ligi. No i oczywiście te socketables są wzmocnione. No wygląda to troszkę tak, jak na początku wyglądał Ingenuity, z tym, że Ingenuity był oparty na ringach, tutaj natomiast będą bardzo mocne socketables. Możemy sobie konkretny pas wybrać, to jest body armor czy hełm na przykład, wrzucić tam konkretne sockety, a wiecie, że te runy chociażby. Pytanie, czy tutaj te runy potężne będą wchodzić, czy tylko te tutaj socketables, bo to też jakby wskazuje na to, że tylko te, ale zobaczymy, prawda? Natomiast są to bardzo, bardzo mocne socketables, bo zobaczcie, helmets, one accuracy rating per one item, evasion rating equipped on helmet. Fajne dla na przykład Amazonki. Body armor, prevents plus 3% of damage from deflected hits i tak dalej, i tak dalej, nie? Critical hits chance is lucky against parried enemies, więc jeżeli będzie pas na przykład traktowany jako gloves, to też jest fajna opcja, żeby tam dodać, nie? No i mamy Omen of Abyssal Echoes, czyli to, co wam mówiłem wcześniej, są omeny przypisane do tej ligi, które pomagają nam trochę bardziej wykorzystywać potencjał. While this item is active in your inventory, the next time you reveal desecrated modifiers, you can reroll the options once, czyli używasz omena, revealujesz sobie to i jak będziesz miał chujowe, to możesz sobie zrerollować, więc fajnie pomyśleli, no sporo zmiany, jeżeli chodzi o Abyss i o akty, to jest akurat na bardzo, bardzo duży plus. I dużo osób mówi, że ten Abyss jest bardzo dupowatą mechaniką, że prosty, że krótki. Uwierzcie mi, że tu będzie co robić, bo to, że to jest na mapach, spoko, ale to, że mamy jeszcze dodatkowo to, czyli będziesz farmił dużą ilość itemów nowych, plus do tego są nowe bazy, więc to też fajnie będzie działało razem, nowe bossy i nowy Pinnacle boss. Pamiętacie, że jest jeszcze Kulemak i wejście tym paluchem, nie? Więc to jest akurat zajebiste, serio, dajcie szansę, bo bardzo fajnie przebudowali, moim zdaniem jest to lepsza wersja Abyssala z PoE 1. Dalej, new feature, dodali sprint do PoE, musicie zdodge rollować i po dodge rollu od razu wasza postać wstaje i sprintuje. Ja robiłem taką krótką animację, że to będzie mogło być dupowate, jeżeli się wolno będzie rozpędzała postać. No wygląda to dobrze, nie? Na początek gry spoko, na hardkorze nie ma sprintu, od razu mówię, no bo jak was lutną moby, to się wywracacie dokładnie tak samo, jakby was zrzucili z Roa Mounta, więc to dupowate, ale też powiem od razu przy tym, bo może tu nie być napisane, a w patchnotach było. Teraz jak wyjdziesz do menu gry i zalogujesz się z kontrolem, to od razu cię respi w hideoutie albo w mieście, więc to jest fajna zmiana, bo można będzie szybciej skipować bossy, na przykład wiesz, nie otwierasz portalu, tylko escape, character selection, control, z login i wchodzisz sobie z powrotem do miasta, albo jakbyś miał przypał na hardkorze, czy na jakiejś mapie, czy na kampanii, możesz sobie wrócić dokładnie do miasta, tak samo jak będziesz miał na przykład, nie wiem, jakąś lokację, która ci ładuje w nieskończoność, również możesz tak zrobić. Teraz idziemy do tego, co może nam zrekompensować to, że nie ma nowej klasy i nie ma nowych ascendencji. Uważajcie, bo jest tak, nowy system support gemów, macie tierowanie 1, 2, 3, oczywiście robimy to z uncutów 1, 2 i 3. One mają swoje stopniowanie, plus dodatkowe jakieś inne rzeczy dochodzą jeszcze do poziomu trzeciego i widziałem, że niektóre poziomy trzecie różnią się totalnie od poziomów pierwszych, jakby delikatnie inne rzeczy dodają, więc to nam jeszcze bardziej zdywersyfikuje buildy. No bo widzicie, że na przykład Ignite, 100% more chance to Ignite, a trójka ma 200% i jeszcze damage, Ignites damage, deal faster damage, nie? Po prostu, więc no to jest po prostu buff i tyle. Natomiast wiem, że niektóre się naprawdę, naprawdę różnią, więc zobaczymy, jak to tam będzie wyglądało. Więc to jest super zmiana. Można ich używać też wiele w różnych skillach. Niestety nie można używać wielu rodzajów skilli, w sensie wielu kopii tego samego skilla, więc Ember Facilitate pod karabin maszynowy, mój kiedyś pod Freezing Salvo, pod masowe deszcze lodu, no też odpada, nie? Ale to powoduje, że jest naprawdę duża dywersyfikacja buildów. Do tego przerobili cały Dokładnie to. Major Balance Changes and New Skills. Oni przebudowali całą mechanikę wielu postaci. Warrior pod ogień wydaje się być teraz przezajebiście OP. Mnich pod Unarmed jest szefem totalnym. Dostaliście cały notable pod Unarmed ataki. Są rękawice, które za tym idą, które dodają nam duży flat damage, lightning, jeszcze jakieś dodatkowe umiejętności, dodatkowe proki, typu jakiś piorun z nieba i tak dalej. Sorka, Soso jest zajebista, w sensie dostała całą zmianę, gdzie mamy od razu debuffy na wszystkie żywioły i możemy grać zarówno ogniem, lodem, jak i piorunem. Dodatkowo zmienili to, że teraz na instancie zmienia wam się cała opcja ze zmianą broni. Klikasz zmianę broni, na instancie się zmienia, więc robisz sobie dwa drzewka skilli, jeden pod pioruny, drugi pod lód, przypisujesz sobie dane skille pod daną broń i swapując, w sensie swapując, używasz po prostu skilli, tak jak masz teraz przypisane QWER, wiesz, prawy kółko myszy, lewy i to ci się na instancie zmienia i dopasowuje ci się pod drzewko, pod dany żywioł i wypierdala ci full damage z tego żywiołu. No przepiękne, plus są konwerty jeszcze, możesz mieć awatary na Soso, czyli że masz jakby cały damage po spendowaniu many przerobiony na lightning, przerobiony na colda, na fire, dużo, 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 dużo zmian. Sorka naprawdę przezajebista. Kusznicy teraz dużo szybsi są przede wszystkim, przeładowujesz w trakcie chodzenia, masz mortar skilla takiego, że ci wystrzeliwuje granaty w moby. Wojownik ma duże zmiany przy ogniu. Ogólnie przy samym drzewku pasywnych umiejętności jest od groma zmian, bo dodali od cholery klasterów, gdzieś tu było napisane. Oczywiście były też nerfy na różne klasy, nie? Wiadomo, pousuwali też niektóre unikaty, które były OP, na przykład jakiś tam pasek na kitawę, który dodawał mu max resa. No wywalili część rzeczy, które były naprawdę zajebiste, no ale wiecie, o co chodzi. To jest to, zobaczcie, ile dodali klasterów. 15 przy Warriorze, 23 przy Mercu, 17 przy Rangerze, 17 przy Monku i 25 przy Witchce Sorceressce. Nowe klastery, no jeszcze 8, przepraszam, między Warriorem a Witchką, nie? Więc tyle dodali nowych rzeczy przy pasywnym drzewku umiejętności i ono jest faktycznie gęste, bardzo, bardzo gęste. No i crafting update, co jest też bardzo, bardzo ważne, bo mówiliście, że nie było czym craftować i że itemy były chujowe. Słuchajcie, patrzcie na to. Przede wszystkim nowe itemy, ale też nowe bazy, to widzę, a tu są strzałki, okej, super, czyli poczekajcie. Ja mogłem tam jeszcze coś pominąć, czy ja tutaj miałem jakieś strzałki jeszcze? Poczekajcie. Nie było nic, super. Nie wiem, jak inni twórcy reagowali, czy to jest fajna zmiana, czy chujowa zmiana. Jakbym grał trade'a, powiedziałbym, że obrzydliwa zmiana. Natomiast jak gramy SSF prywatną ligę, jest to wybitna zmiana. Mamy stopniowanie gemów, mamy zwykłe, greatery i perfekty, widzicie? Tak jak przy okazji jewelerów, czyli to co nam tam daje sokety do skilli, nie? Więc mamy zmianę, mamy transmuty, augmentation, chaosy i exalty, jeszcze regale do tego. I mamy stopniowanie, drugi i trzeci. Czym to się różni? Upgrades normal item to a magic item with one modifier. To wszystko działa tak samo. Augments a rare item with a new modifier. Tylko czym to się różni? Wyższy stopień itemu, Perfect Exalted Orb, daje nam szansę na najwyższe tiery w danym itemie, więc mamy dobry item, powiedzmy mamy młot, T1 phys procentowy, T1 phys flat, T1 attack speed, nie? No i chcemy teraz do tego dokraftować coś, nie wiem, chcemy No mierzymy w przynajmniej T3 hybrydę, przynajmniej w T3 plus tam do skilli i tak dalej, nie? Czy w T3 stun build-up chociażby. No i tym właśnie perfektem mamy zapewnione, że da nam między T1, T2, T3, może T4, nie wiadomo, jakie są jeszcze rolki dokładnie, ale perfekty dają nam najwyższe rolki, więc prawdopodobnie będzie nam dodawało tier 1, 2, 3. One będą zajebiście drogie, umówmy się, ale jest to bardzo, bardzo, bardzo fajne. Zreworkowali całe esencje, mamy teraz 4 stopnie esencji. Mamy teraz lesser esencje, które craftują się w zwykłe esencje, zwykłe esencje, które craftują się w greater esencje i greater esencje, które craftują się w perfect esencje. I perfect esencje, jak widzicie, mają damage as extra i to będzie ogromny, ogromny, ogromny power spike wielu buildów. Ogólnie czuję, że w tej ekspansji, mimo wielu nerfów, bo ja czytałem patch noty, będą szukać, gdzie jest sufit z damage'em, no bo dodają też nowe bazy, nowe itemy i tak dalej. Zaraz to może o tym będzie, więc jakby to jest zajebista zmiana. Esencje teraz będą grywalne, będzie się opłacało je farmić od początku do końca, przez to, że są mniejsze, będzie można od razu na etapie kampanii używać ich i robić z magicznych przedmiotów rare itemy, więc to nam służy jako dokładnie regal na etapie kampanii. To jest duża zmiana, może tego nie widać na pierwszy rzut oka. Dla typowego gracza albo gracza grającego na początku, czy SSF, czy cokolwiek, to jest ogromna zmiana, zajebista na plus. Bardzo mi się podoba, w końcu esencje będą prawdopodobnie grywalne. Dalej, zmiany przy omenach, nowe omeny, zobaczcie. While this item is active in your inventory, your next Orb of Chance will upgrade this item to a random unique of the same item class. Nie wiem, czy to jest zajebiste, czy to jest dupowate, no bo to dosłownie nam przelosowuje item na unikat z tej klasy, więc pytanie, czy będzie sobie można tym robić astramentisy z naszyjników? Cholera wie, no pewnie jest jakaś szansa, będzie dużo naszyjników, więc prawdopodobnie kupujesz dużo tych omenów, napierdzielasz sobie Orb of Chance i w końcu ci wyfrunie Astramentis, I guess. Chociażby, nie? Czy tam Headhuntery będzie można tak szukać i tak dalej, i tak dalej. Zobaczymy. While this item is active in your inventory, your next divine orb used on rare item will sanctify. To jest super. Sanctify polega na tym, że macie rolkę od 80 do 120%, więc używasz Omen of Sanctification i możesz sobie wzmocnić, na przykład masz idealny młot T1, wszystko, nie wiem, ma 1200 PDPS-a, nie? Używasz tego i on go podbija jeszcze o 20% w maksymalnej rolce, może go spierdolić i obniżyć o 20% nawet, nie? To jest trochę tak jak podwójny corrupt, tylko tutaj masz faktycznie zmianę rolki dzięki temu. No i on jest wtedy jakby sanctifyowany i nie możesz już na nim craftować, nie? Ani go corruptować, nie możesz, nic z nim nie możesz robić. To super zmiana, do dużych, potężnych baz, zajebiste to jest. I Omen of Chaotic Monsters, while this item is active in your inventory, your next Chaos Orb will replace all modifiers on a waystone with modifiers that grant pack size. Czyli zobacz, prosty masz sposób do tego, żeby napierdzielić sobie chaosem pack size na mapach, żeby szybciej zdobywać expa. Ogólnie z tego, co wiem, tych omenów jest chyba nowych 15, możecie mnie poprawić.
Więc tak, tutaj też nie pokazali wszystkich, bo są jeszcze te Regal Orby, tu jeszcze Vaal Orby są rozsypane, więc pytanie, czy to coś się z tym też zmieniło, zobaczymy. Natomiast tak to wygląda, więc to są bardzo duże zmiany. Ogólnie, dlaczego mówiłem, że walić druida i walić te nowe broni i tak dalej. Oni tak bardzo zreworkowali aktualne klasy i tyle rzeczy dodali, że naprawdę, naprawdę będzie co robić, czym grać i jak to wszystko przytulić. Crafting update, dodali jeszcze Hinekora Locka, który pozwala ci zakląć przedmiot i pokazać ci, jaki będzie następny twój ruch. Będziesz mógł sobie sprawdzić, dosłownie przyjrzeć się przyszłości, no bo Hinekora ma taką umiejętność, więc Hinekora Lock przepotężny, to będzie najdroższy, jeden z najdroższych itemów w grze, już wam teraz to mówię. Dosłownie masz perfekcyjne, powiedzmy 5 T jedynek, chcesz dodać <laughs> szóstą rolkę, czy to sufiks, czy prefiks. Wcześniej trzeba było to robić omenami, rerolować potem omen, chaos, omen, chaos i tak dalej, aż ci w końcu wejdzie najlepsza opcja. Teraz masz opcję robić to perfect esencją chociażby, prawda? Ponieważ Perfect Esencja działa jak Chaos Orb, czyli usuwa i daje ci dodatkowy mod, który jest tu wpisany w esencję, albo Hinekora Lockiem po prostu podejrzeć, co tam się dzieje. No i to tyle, jeżeli chodzi o crafting updates, więc crafting ogromna zmiana, włącznie z tym abyssowym tutaj dodawaniem tych, no już powiem unveili, tych odkrywaniem tych dusz. Zajebista sprawa, dużo nowych itemów może być bardzo, bardzo potężnych. Nowe itemy, chyba 10 unikatów nowych weszło, nie jestem pewien. Jest tu pokazane kilka. O Boże, w końcu jakiś nowy młot, który ma w miarę normalny damage. 613% increase physical damage. Ale attack per second 0,72, czy oni są poważni? 35% reduce attack speed. Yo! Heavy stuns enemies that are on full life, czyli po prostu heavy stuna zawsze daje. Więc będzie można zrobić builda pod one shota, pod jakieś leap slamy na przykład, pod damage na heavy stunowanych. Od razu. Ej, to jest akurat zajebiste do clearowania mobów. Attack speed mnie nie pociesza, 0,72 to jest padaka, ale to jest mocny młot, paradoksalnie. No te rękawiczki są mega zajebiste, bardzo duży flat damage do unarmed, melee skilli i hitów, więc to dla mnicha chociażby. I to jest Crackling Palm, to jest ten skill, który sprawia, że pioruny spadają na moby od razu, jak je walniecie. No i są nawet nowe bazy, Totemic Great Club chociażby, zobaczcie, Crush Enemies on Hit. Są też nowe bazy, które sprawiają, że będą mogły się wylosować do 30% quality. Są również bazy, które mogą wylosować nowe sokety. Czy to będzie o tym powiedziane? Jeszcze nie ma tu o tym, więc są jeszcze nowe bazy, które będą mogły zdropić wam sokety. Na przykład jednoręczna broń, która dropi dwa sokety na instancie, możesz się skoruptować na trzy sokety. Dwuręczna broń, która dropi wam trzy sokety i możesz skoruptować na cztery sokety, więc najlepsza broń teraz będzie mogła być najlepszą bazą na 30% quality z czterema socketami. Na takiej bazie mieć jeszcze bardzo dobre notki T1, no tu będą mogły być itemy jakieś najwyższej klasy DPS-y możemy osiągnąć w tej lidze na razie, z tego co wygląda, nawet po tych nerfach wszystkich, które były. Nowe endgame'owe mapy, 25 nowych endgame'owych map dodali, także tylko szybko zrzucam. Zobaczymy, jak layouty tam będą. Widziałem, że te bossy wyglądają bardzo interesująco. Walki z nimi wydają się być trudne. I teraz tak, encountersy nowe mamy w endgame'ie. Mamy burzę piaskową, tornado na wodzie i Vaal Kryptę w Mountain Biomie. No i do Vaal Krypty musimy wejść dzięki kluczowi, który będziemy mogli kupić albo wydropić. Piaskowa ta burza musi zostać odkryte mapki przy tej burzy. Trzy mapki musimy odkryć, klepnąć takie kapliczki, dzięki czemu odkrywa nam się ta centralna mapa. No i tam jest jakiś specjalny boss oraz w tej wyrwie na wodzie również musimy znaleźć przyległą mapkę, której klepniemy taki piedestalik, on się rozpadnie i pokaże nam linkę do tej mapki. No i tam też jest nowy boss, więc te encountery mają nowe bossy porównywalne z bossami z Cytadel, bo tu jest napisane: These new encounters each contain uber versions of the Act 4 boss. Widzicie? And the bosses at the end of each part of the interlude. Uber wersję bossa z aktu czwartego. Zobaczymy, jak on będzie. Jak on będzie zajebiście trudny, czy ciekawy, no to to jest ciekawa wersja, nie? Bo Doryani w Cytadeli był niezłym wyzwaniem, szczerze, dla słabszych postaci, nie? Więc tak to wygląda, spoko. No i co na końcu? New Rewards, Lineage Support Gemy. Nowe support gemy, które są prze-OP, one lecą z Abyssa. Widziałem, że lecą też na przykład z Zaroka, czyli pewnie z bossów pinaklowych może też będą leciały, zobaczymy. W każdym razie Zarok, prawdopodobnie jeszcze Trial Master i tak dalej, i tak dalej będą dropić. I jest tego dużo. No Rakiata Flow na przykład sprawia, że wszystkie wasze <laughs> hity traktują resy mobów jako odwrócone, nie? I tak dalej, i tak dalej. Dużo tego jest. To wam ładuje 3 bolty, to daje wam podwójne powtórzenie zaklęcia. Jest ich aż 40, więc to sprawi, że buildy będą bardzo mocne i bardzo zróżnicowane. I jedna chyba z najważniejszych zmian dla wszystkich, którzy o to pytali. Dodają w końcu asynchroniczny trade. Mamy opcję NPC-ta. U tego NPC-ta wsadzacie sobie itemki, wystawiacie je za cenę i od razu za tę cenę to jest na ryneczku. Nikt nie będzie mógł was skamować. Jeżeli znajdziecie jakiegoś zajebistego ringa, zajebistą klatę, super młot, super kuszę, łuk za 3 egzalty, możecie sobie od razu kliknąć secure item i to was ze strony w grze przenosi do typa i pokazuje jego sklep. I od razu możesz sobie to kupić, żeby nikt ci tego nie zwędził, żeby cię nikt nie opierdzielił na pieniądze. Możesz sobie wypchać cały stash tab itemami, iść AFK, iść do pracy, iść spać, a to cały czas będzie zarabiało dla ciebie kasę i potem na końcu od tego NPC-ta masz redeem, odbierasz sobie wszystkie itemy ze sprzedanych rzeczy, czyli jakieś tam egzalty, divine i tak dalej. Oczywiście od razu mówię, do tego trzeba będzie dokupować stash taby, ale jak macie już premium stash taby, możecie na stronie to przerobić na waszym akauncie. Jest opcja, żeby przemienić premium stash taby na merchant stash taby i robicie to totalnie za darmo. Czy można tam dawać quad stash taby? Na chwilę obecną, kiedy to nagrywam, jeszcze nie mam takiej informacji. Prawdopodobnie będzie można, oby. Jak nie, no to premiumów kilka trzeba będzie zrzucić, polecam, bo ten system handlu będzie grywalny zarówno na prywatnej lidze, jak i na każdej innej lidze od dziś. Jest to najlepsza zmiana, jaka przyszła do trade'u PoE od wielu nastu lat. I tyle, słuchajcie, spięliśmy się chyba w 20 minut, wszystko poruszyłem, ogromne zmiany w ascendencjach, ogromne zmiany w supportach, ogromne zmiany w skillach, w kombinacji tych skillów, skilli, nowe support gemy, sprincik, nowy Pinnacle Boss, jeszcze Uber Arbiter of Ash, itemy z Abyssa, nowe omeny, pazurki i itemki do Enchantowania waszych itemów, żebyście mogli lepsze crafty robić, nowe sposoby juicowania map, ogólnie cały mapping jest zmieniony teraz, że mapy dużo lepiej współpracują, macie dużo więcej negatywów, ale te negatywy dają wam pack size'y, quantity, rarity i tak dalej i szanse na wydropienie waystone'ów, więc wraca to, żebyśmy mogli więcej waystone'ów dropić znowu. No i tyle, no. Nowe jewele, nowe socketables, kampania, akt czwarty i interludy, które prowadzą nas prosto do endgame'u. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, mam nadzieję, że podsumowałem wszystko, o niczym nie zapomniałem. Buildy, startery będziemy kombinować, bo już mam przynajmniej z 30 buildów w głowie, z czego z 15 pewnie będzie grywalnych do endgame'u, więc obserwuj kanał, wbijaj na Twitch TV /prozu95 i widzimy się niedługo. Trzymajcie się, cześć!